No zapraszam, zapraszam, tato. Tato, to tutaj na, z windy na lewo i już ojciec jest. To proszę, o, o, no nareszcie, nareszcie, no. No dzień dobry.
Cześć.
A co, co ojciec taki spuchany, no? No to tato, no to mu...
Ale...
Jezu, no błagałem, żeby windą wjechać. Windą!
Co ty, to szkoda prądu. Na mnie jednego włączać windę, tak... Też jestem nie, nieubrany do windy, nie, to po schodach się przeleciałem. Dobra, to tak.
No dobra, dobra, ale jest tata, no to dobrze.
Tak.
Tato, no to proszę, niech się ojciec rozejrzy, jak tu się syn w mieście zainstalował, co?
Widzę. Tak.
No proszę, apartamencik, sto pięćdziesiąt metrów. Centrum miasta.
Uh.
Trzydzieste piętro, no oj tata. Cztery miliony nas to wszystko kosztowało, bo wnętrza taki gość z Izraela robił.
Skąd?
Z Izraela.
Też już nie było kogoś innego. Ładnie. No ładnie, no tak, tak, tak.
No, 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 no.
Które, które to piętro?
No trzydzieste, tato.
Po co to tak wysoko? Trzydzieste piętro, matko jedyna. To przez okno można do samolotu wsiadać.
No, nie bardzo się da, bo się okna nie otwierają. Klimatyzacja jest.
Co jest?
Klimatyzacja.
A, to wiem, ta, ta kostka w kiblu.
No, no.
O, to to się przydaje, to żartów nie ma. Dobrze, dobrze, a powiedz mi, a w, w piwnicy masz sucho? W piwnicy? Woda nie podchodzi? Bo jak kartofle wilgoci złapią, to do wywalenia. To człowiek nie zje, świnia też tam powącha, powącha, ryjem trąci i pójdzie.
No gdzie no, tato? No przecież tu nie ma piwnicy.
To gdzie kartofle trzymacie? W kopcu?
<laughs> Nie, no, no, nigdzie nie trzymamy, no. W ogóle nie gotujemy w domu, na mieście sobie jemy. O, na przykład tam mamy sushi na dole. Hm? Sushi, tato. Kuchnia japońska. Surowa ryba, ryż, krewetki, wodorosty. No, takie tam, no.
Surowa ryba?
No.
I to japońskie jest?
No a jak?
Cholera. Hmm? Takie płaskie telewizory robią bez tej dupy z tyłu, a ryby nie potrafią dosmażyć? A krewetki to nie są takie robaki z wąsami?
O to, to, o to, to, no.
A idź ty świnio, jedna obrzydliwa, ty to jesz?
No, no ale co, no?
Te robaki? To wrona za pługiem idzie, to z ziemi to wyciąga, te robaki zjada. A ja ci mówię szczerze, ja bym po tym zębów nie domył.
Mhm.
Bym zębów nie doszorował, pastą, piachem, żwirem.
Oj, ta, oj, ta, oj, tak, oj, tak, taki ojciec to mądry, a, a sam to pewnie nigdy nie próbował.
Czego? Ja na wsi nigdy robaka nie...
No, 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 no.
Mało to, razy człowiek jabłko jadł, się zagapił. Potem patrzę, w jabłku taka dziura dymiąca po robaku, robaka nie ma, to gdzie jest? <laughs> Ale, ale co, co, ale co, co to to? Wszystko wzięło, zgrzytnęło, poleciało, przeleciało, wyleciało się, wodę spuściło i po robocie, ale żeby to specjalnie wydłubywać widelcem i jest.
A, a, dobrze, dobrze, ale tato, uwaga, nowy pomysł jest. Z Aldoną wymyśliliśmy. Kota kupujemy.
Kogo?
Kota. Pokażę tacie zdjęcie.
Myślisz, że ja kota nie widziałem na wsi?
Wczoraj samochodem jechałem, to dwa trzepnąłem. Jeszcze bym trzeciego walnął, ale tak na poboczu stał, to się bałem, że kołem złapie za miękkie, mnie do rowu ściągnie.
Oj, dobra, dobra. Takiego to ojciec na pewno nie widział. Proszę bardzo. Turkmeński kot pustynny.
To jest kot?
No.
Cholera. Przed takim to bym, powiem ci, zahamował, zawrócił i w pole pognał.
Aha.
Jakiś taki nie nasz.
No, eksportowy.
Ale się pozwijał, cholera. Nie wiadomo, gdzie to ma wlot, gdzie to ma wylot. Człowiek by się chciał czasem do pyszczka przytulić, można się strasznie oszukać.
No, no, no. Tata, ej. I to niebieski. No, to Aldona wymyśliła, że nam będzie do zasłon pasował. No i jak ten kot, co, możliwy?
Możliwe, no.
No.
Kota kupują. Trzydzieste piętro. Apartament. Centrum Warszawy. A jednak myszy są. To jest plaga cholerna. Patrz tutaj na trzydzieste piętro po murze wlezie i tam ci potnie wszystko. Kable, nie kable. Ty, a powiedz mi, a ta twoja to gdzieś tu jest? Ta twoja? Czy na strych polazła, czy w ogrodzie piele, czy liście pali, czy na gołębie gwizdże, czy co robi?
Nie, nie, Aldona wyszła na jogging.
Na co?
Na jogging. Tak, takie bieganie.
A, no to może na bieganie.
I te bieganie, bieganie. To, to, biegać to sobie można w gumiakach za stodołu po wsi. A jogging to się, proszę taty, uprawia w najkach.
W czym?
W najkach?
A biega się bez majtek. Cholera. Nie no, jak lato jest, ciepło, nikt nie widzi, mhm. Szkło nie leży, to się koło domu można przelecieć, ale zimą to... Powiem ci, z tymi majtkami to się tak teraz porobiło, że ja to już tego nie dogonię. Kiedyś, proszę ciebie, to dziewczyny nosiły takie majtki, że żeby tam kawałek tyłka zobaczyć, to trzeba było jednak te majtki odchylić. A teraz, żeby majtki zobaczyć, to trzeba tam roz, się rozejrzeć i to zobaczyć. To, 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 I to, I to, żeby to były majtki, to, to jeszcze rozumiem. A to, a to taki, taki sznurek, takie sznurowadło. Co to jest, dupa czy but? Dobra, a powiedz mi, a ja, ja ci tak nie przeszkadzam? Bo tak miałem zadzwonić, uprzedzić, ale to gnoje słuchawkę urwały, bo się wieszają tam przy przystanku.
Nie, nie, w porządku, tato. Znaczy, ja za dwie godziny wychodzę na konie.
Patrz, a ja już mam wszystko porane.
Jak coś, to powiedz, to się złożymy na traktor, co będziesz za koniem chodził. Co to jest, dziewiętnasty wiek? Byś trochę nowoczesności, chłopie, podłapał, bo to się będą ludzie z ciebie śmiali.
No dobrze, dobrze, a, a, a przepraszam, a właściwie to tata, to, to w jakim celu mnie tu odwiedził?
Tak jest, o to chodzi.
Tak. No.
Trzymaj.
Mm.
Bierz, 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 nie patrz. My się nadoimy, tylko weź tam, przelej do jakiegoś garnczka, butelkę potoknij i oddaj, bo muszę butelkę przywieźć do domu, bo jak wrócę bez butelki, to mnie matka zabije. Dwa lata żeśmy te kole pili. Jakie to gówno kwaśne? Jeszcze z chlebem to jeszcze dało radę jakoś. Samo to. I tego, to taka sprawa. Druga. Takiej kurtki nie chcesz?
Co?
Takiej kurtki nie chcesz?
A ty...
Zielona.
Ale poczekaj, ciepła taka.
Ciepła, ciepła, ciepła. Bo to, bo to puchów, puchówka.
Ciepła, ciepła. A, puchówka.
Puchówka. Puchówka.
Puchówka.
Patrz jaka się, no dotknij jaka ciepła.
No, no widzę, widzę właśnie napchane tak.
Patrz. Zima, sama koszula.
No.
Sama koszula na gołe ciało, puchówka i cała zima przechodzona.
E, to dobra, dobra. Ale to co to, nowa jakaś?
Prawie nowa, po Marianie. Bo Marian nie żyje, słyszałeś?
Ojej.
Tak, tak. Także co tam w tym pochodził, tam raptem dwa tygodnie, zresztą w, w tym go znaleźli, wiesz?
Jezu, no jeszcze...
Na trawie leżał, ale to co, na, zielone na zielonym to nie widać, także... A powiem ci jeszcze, jak znaleźli go, to taki był ciepły, że myśleli, że żyje, bo to tak jest ciepłe, jak termos.
Przyjadę na wieś, obstalujemy, tak? Dobra, to puchówka, no, dobra.
Dobra, to, dobra, to ta sprawa.
Tak, tak.
I trzecia taka jeszcze jest, żeśmy tak z matką ostatnio gadali, wiesz, tak się zgadało nam o tobie, o tej twojej.
No, no.
Jak ta twoja się nazywa?
Yy, no Aldona.
Aldona!
No.
A matka cały czas Al Capone, Al Capone. Jaki Al Capone? Aldona.
No.
I tego, ile wy tu już razem mieszkacie pod jednym dachem?
No to tak to z rok to będzie.
Rok będzie, rok będzie.
No rok, rok, no to to.
No dobrze, no to żeśmy tak z matką udumali, że jak tak, to byście się pożenili.
No.
Pożenili, żebyście się, żeby to było po Bożemu, w kościele, żeby się to wszystko odbyło. Polonez jest, jakby co, tylko czeka. Tam pod kościół, żeby zajechać. Jak ci pasuje ta Aldona, proszę ciebie, to się żeń, bo to nie ma na co czekać, bo cię tylko w lata wpędzi, potem w dupę kopnie i o. I będzie taki stary dziad w białej czapce łaził po wsi, na wino zbierał. Jak ci pasuje ten, cały ten Al Capone, to się żeń. Bo powiem ci, z tymi dziewczynami to jest tak, na początku to jest jedna tak, a druga śmak, a trzecia owaka. Po paru latach to i tak się robi jedno i to samo. I tak każda będzie gruba. Także nie patrz po chudości, bierz grubą, to nie zgrubieje. A jeszcze ci powiem, że taka grubsza to jest osobiście przeze mnie rekomendowana, bo to jest taka historia, że proszę ciebie, na jednym cycku się położysz, drugim się przykryjesz i masz w głowę ciepło i w ucho miękko i wszystko dobrze jest.
I co ty, chłopie, mi na to teraz odparujesz?
Tato, błagam cię, no śluby to wiejskie zabobony. A my tu żyjemy nowocześnie. Tworzymy związek partnerski.
Jak locha i knur. Jeszcze se gęby podrutujcie, żeby w ziemi nie ryć. No ale no nie wygłupiaj się, no. Tam trochę można pofiglować, no ale to się już po, poważna sprawa robi, no bo tam e, dziecko w drodze, tak?
A no tak, tak, tak.
Kiedy tam to rozwiązanie macie?
No, w maju, w maju. Kradoks się rodzi w maju.
Co się rodzi w maju?
No, Kradoks, nasz syn.
Cholera, żeście dziecko nazwali jak jakiś granulat nawozowy? No to nie, nie, nie lepiej jakoś po naszemu, no. Jasio, Stasio, Krzysio, no przecież przynajmniej wiadomo, jak to to zawołać. No
Tata, to to zawołać. No tato, Jasio, Stasio, Jasio, Stasio. Jesteśmy w końcu w Europie, w świecie, trzeba się z tego polskiego błota wreszcie otrzepać, no. A, a właśnie, właśnie, bo już mamy zamówione do porodu basen z delfinami w Kalifornii, także no, rodzimy rodzinnie.
Z delfinami?
Tak, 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 tak.
To jakaś rodzina nasza? To pewnie z matki strony.
Nie no, tata, no przecież to są takie ryby. Znaczy, właściwie to w ogóle ssaki, jak my.
I wy tam się razem będziecie ssać?
Nie no, to chodzi o taki przepływ energii życia, o łańcuch stworzeń, o bycie razem w jestestwie.
Masz może się wódki napić? To się jakoś tak smak na wódkę naszedł, bo jakoś tak mi w gardle zasło, we łbie się kręci. Chyba, żeś, żeś tej klimatyzacji napchał do kibla nie wiadomo ile.
E, tato, a może być whisky?
Nie. To nie. To na myszach pędzone, szcz- szczurami śmierdzi, to... Kotu do miski nalej, niech se niebieski pije. Robakiem zagryzie, może łowniejszy będzie. Ja dziękuję. A, a, a powiedz mi, a chrzciny to jakieś będą? Chrzciny? Czy tylko tego prosiaka małego tak słomą przetrzecie i ruszaj w świat?
Chodzi o to, że my z Aldoną od pół roku jesteśmy wyznawcami Międzygalaktycznego Kościoła Wiecznej Wilgoci. I u nas nie ma chrzcin.
A co jest? No bo coś musi być.
Wierzymy, że człowiek po śmierci zamienia się w mech.
O, cholera. A ja tym ostatnio na zimę okna utykałem. Matko jedyna, może tam babkę wepchnąłem.
To mówisz, że nie masz wódki, tak? Jak nie było, tak nie ma, nic się nie zmieniło. Dobra, to daj, weź tego whiskasa odlej od kota, to się napije tego whiskasa, już trudno.
Łyskasa, tak? Dobrze, dobrze. To, ja, to, to yy, aha.
Tylko, tylko żeby ten, on się tam nie zmartwił, ten twój kot, bo jeszcze kolor straci. Powiedz, że ja, ja mu potem wszystko odkupię. Mu P K S-em przez kierowcę podam, żeby się nie martwił. Tylko mu mle, mleka nie dawaj, bo to taki nowoczesny kot jeszcze, jeszcze tam się potru, zatruje się. Po, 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 pożyga, będziesz miał sprzątania, sprzątania będziesz miał, to się wiadomo czym ta podłoga się myje. Cholera, żeśmy wy, wysłali chłopaka ze wsi do miasta, żeby się czegoś nauczył, żeby na ludzi wyszedł, a, a to się z, zrobił jeszcze gorszy wieśniak niż był.